Robercie, Grzegorzu, chciałbym bardzo serdecznie pogratulować Wam jubileuszu dziesięciolecia Instytutu Zdrowia i Demokracji. Przy tej okazji zdałem sobie sprawę, że znamy się praktycznie tak samo długo. Przez te lata spotykaliśmy się wielokrotnie, najczęściej podczas wydarzeń ważnych dla polskiego systemu ochrony zdrowia. Podczas takich spotkań zawsze z dużym zainteresowaniem słucham Waszych wypowiedzi. Czytam też chętnie publikowane przez Was materiały. Trudno mi jednak jednoznacznie wskazać, które z Waszych dokonań zrobiło na mnie największe wrażenie. Z drugiej strony nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek zdecydowanie nie zgadzał się z jakąś głoszoną przez Was tezą czy komentarzami oceniającymi różne sytuacje i wydarzenia. Wśród działań Instytutu Zdrowia i Demokracji z mojego punktu widzenia najważniejsze było chyba Wasze wsparcie dla starań o wprowadzenie na rynek publiczny torycznych soczewek wewnątrzgałkowych, a następnie przygotowanie analiz i rekomendacji dotyczących tego segmentu rynku. Muszę też wspomnieć o tym, że działalność zawodowa zupełnie nie przeszkadza Wam rozwijać swoich prywatnych zainteresowań, dzięki czemu każde spotkanie z Wami wzbogacane jest rozmowami na przeróżne ciekawe tematy. A na przyszłość chciałbym Wam życzyć, żeby za kolejne dziesięć lat wartości, które widnieją w nazwie Waszego instytutu, osiągnęły w Polsce znacznie wyższy poziom niż obecnie i żeby w dużym stopniu stało się to dzięki Waszej działalności. Powodzenia!